Tędy.
Okej, to po prostu prowadź, prowadź, skoro ogarniasz, to prowadź.
Tędy, tak, tędy, tu. Tak, tu. W takim razie teraz jaki kierunek?
No jak to jaki kierunek? No idziemy do radaru, tak?
Ej, czekaj, czekaj, gdzie jest Tytus? Tytus?
Tytus? No za nami chyba szedł, albo przed nami?
Tytus?
Nie.
Nie, no, myślisz, że tam został?
Tytus? Ej, co jeśli wpadł do lawy?
Dobra, dealer, to robimy tak. No, słyszałeś, żeby kwiczał może? Myślę, żeby zaśpiewał, by było takie
No nie wiem, może by nie zdążył kwiczeć. Po prostu spadł, czekaj chwilę.
No to co?
Może pobiegł już do przodu, może już pobiegł do radaru.
Może dzisiaj tu zgubił.
Nie?
Ale czekaj, chcesz iść bez Tytusa? Chcesz tutaj... Może nie umiał wejść po drabinie, biedaczek, i jeszcze nie został.
No dobra, okej, to po prostu przeszukamy tutaj
Tytus? Wołaj go, może masz jakiś...
tą bazę.
Mam kości!
Tyfus! Tyfus!
Tytus, nie tyfus.
Tyfus? Tytus, Tytus, Tytus.
Tytus, to nie jest fus od herbaty, Tytus.
Tytus, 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 Tytus.
Nie, nie, nie Tritsus, Tytus, dealer.
No wiem, dobra, szukam, no, krzyczę.
Nie ma go, biedny z kością. Może ma węch uszkodzony i nie czuje? Nie wiem.
Trifus, Fitus, Trifturs.
Nie, nie ma go. Nie, nie.
Nie ma go, stary.
Myślisz, że tam został?
Chcesz tam wracać, stary? Przecież on jak został? Przecież szliśmy, wydaje mi się, że szliśmy. Mi się wydaje, że szliśmy.
No właśnie, ostatni raz go widziałem tam. W tym przejściu.
No nie no, chyba...
Dobra, chodź, idziemy po niego, tylko uważaj. Dobra.
Dobra. Ja to przyszedłem.
No nie, no naprawdę głupi pies, nie lubię go już. No serio się tam wracać przez niego?
Jak go nie lubisz? To jest nasz
To nie jest nasz Tritsus, to jest Tytus.
Tyritus.
Nie porównuj go do brzydkiego Tritsusa.
Tak. Do Jeża Hicksa. Dobra, po prostu znajdziemy go. Tu go nie ma, tu nic się nie zmieniło.
Tytus? Tytus? Mam, no, to nie jest Tytus.
To nie jest, to nie...
To nie jest Tytus. Dealer, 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 chodź tu, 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 chodź tu.
Czy to jest ta postać czarna? Dobra, to biegniemy, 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 dobra, idziemy po prostu. Co jest?
Szybko, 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 byle do światła, byle do światła, byle do światła.
Zwiewamy stąd. Czy to był... Co on zrobił z Tyfusem? Co on zrobił z Tyfusem?
Czekaj, nie biegnie za nami. O, zobacz, obróć się, bo ja nie chcę ryzykować.
Nie, nie, chyba nie. Nie, nie biegnie, nie biegnie, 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 chyba nie biegnie, chyba.
Biegnie?
Nie, chyba nie, nie widziałem, jest czarny. On jest ciemny, nic nie widać, no.
Nie ma go. Nie ma go. Co on tam robił? To była ta sama czarna postać co ostatnio?
Nie wiem, no pewnie tak, zwiewamy dalej, Doknes, co będziesz tu odstawiał, no?
O, faktycznie. Ej, myślisz, że on zabił Tytusa? Myślisz, że on coś zrobił?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem,
On tam był cały czas, nie widzieliśmy go wcześniej. On się musiał jakoś pojawić. O co chodzi?
nie wiem, Doknes, po prostu zwiewamy, Trifus, przepadł, po prostu przepadł.
Nie Trifus, Tytus!
Tyfus, Titus.
Tu też jest ślepy zaułek, dealer. Którędy tędy wyjść?
Doknes, jak tutaj jest wyjście w ogóle?
Ty, kurde, że się tryb... Nie, nie.
Dobra, tutaj, dobrze, dobrze, o, biegnij, biegnij, biegnij.
Tu jest wyjście, mam wyjście.
Biegnij, biegnij szybciej.
Ała, możesz mnie nie Ała!
W ogóle, co się stało z moim ubraniem?
Spokojnie.
Co jest?
Jestem nagi!
Może się spaliło. Chodź tu szybko, dealer!
Dobra, przestań, zakładam choćby koszulę, bo mi zimno. Teraz zorientowałem, jakim cudem?
I teraz musisz to zakładać nagle?
No, adrenalina i w ogóle, no muszę jakoś ogarnąć, nie chcę być przeziębiony.
O raju.
Nie chcę zginąć jak Tritus, Tyfus. Zrobił mu pogrzeb?
Ale myślisz, że on go zabił?
No, no jest, no, no.
A może jednak, w sensie to jest tylko pies. Dlaczego miałby go zabijać?
No, no tylko pies, ale pogrzeb się należy.
Może się gdzieś schował.
To nasz pies.
Pamiętasz?
Pies to najlepszy przyjaciel człowieka.
Pies?
Jesteś człowiekiem? Pies, pies. Bo to jest pies Tritus.
Pies.
Fus. Titu.
Okej, a może się gdzieś schował, nie wiem.
Po prostu chodźmy do zapomnieli tych gościach, bo tutaj byliśmy.
Wrócimy potem po niego, chociaż nie, ja już tam nie chcę wracać.
Po prostu biegnijmy do tego radiostacji.
Sorry, Tytus.
Po prostu uratujmy kogokolwiek, kogo możemy. Możemy uratować tych ludzi z radiostacji, tak? Możemy, jeszcze mamy szansę, chodź. W którą stronę to będzie, Doknes? Ogarniesz cokolwiek? Cokolwiek? Ja nie wiem, gdzie my tutaj biegliśmy.
Radiostacja...
Ja się pogubiłem totalnie.
Pogubiłem się. Dobra, mam pomysł, mam inny pomysł.
Doknes!
Pamiętasz, tam była drabina na dole, co nie?
Tu jest drabina.
Ale nie, drabina koło tego panelu, gdzie wpisywaliśmy kod.
Nie wiem, może? Tak?
No to gdzie ona prowadziła? Tam nie sprawdzaliśmy tego. Ona prowadzi do góry.
Jaka drabina? Po prostu prowadź to, Doknes, bo ja nie wiem, o czym ty mówisz.
Popatrz, zakładając, że tutaj jest ten tunel.
A ta drabina!
Tutaj jest tunel, on się prowadzi gdzieś tam, czyli drabina musi być tam na górze. Ale tam chyba nie byliśmy.
Ale Doknes, ale czemu tam? O Jezu, na pewno, może z góry zobaczymy ten radar, okej? Się zgadzam.
Nie wchodź tam, tam jest za stromo, chodź, chodź, chodź tędy.
Okej, Doknes. Spoko.
Myślisz, że czarna postać tam cały czas była i nas obserwowała?
Myślę, że lepiej nazywać się... Nazwijmy może jakoś lepiej niż czarna postać. To brzmi strasznie, tak nie wiem, rasistowsko.
Czarno.
Może nazwijmy to jakoś lepiej typu...
No jak? No śmiało, no śmiało.
Wizjer?
Wizjer.
A nie, to jest w drzwiach, to nie. Może pustka.
Pustka?
Pustka, pustka, pustka. To brzmi groźnie.
A pustka? Myślisz, że...
A co jeżeli to w ogóle nie jest ktoś zły? Co jeżeli to chce nam pomóc? Co jeżeli to jakiś duch kolejny? Jak w tym zamku, pamiętasz?
Dobra, przypomnij sobie, w jakich okolicznościach ją spotykamy.
Może... Czy to jest błąd? Au!
Pierwsze spotkanie było w grocie Yeti.
Au! Dobra.
Przy grocie Yeti, tak?
Tak.
Gdzie się podziało Yeti?
No, no.
Czy to coś zabiło Yeti? Yeti tam cały czas było przecież.
No niby tak.
Myślisz, że gdzieś sobie poszło? No dobra, a drugi raz. Na złomowisku. Pamiętasz sobie na złomowisku? Krew. Tak, dużo krwi.
No może właśnie on chce nas uratować od tego i żyjemy nadal, nadal żyjemy. Mógł nas zabić, skoro on tak zabija.
No dobra, ale to co, wracamy tam po Tytusa?
Nie no, chyba nie.
No dobra, może nie będziemy ryzykować utraty... Ja nie będę ryzykował utraty dwóch zwierzaków, więc...
Okej, to po prostu prowadź, Damian. Po prostu prowadź. Znajdźmy ten radar.
Drabina powinna być gdzieś w tamtą stronę, tak? Bo ona tam wychodziła...
Dobra, nie wiem, czemu tak się przyczepić tej drabiny, po prostu... No dobra, okej. Dobra.
Dealer.
Co to jest?
No właśnie.
Czy to jest...
Widzisz?
Co to ma być? To wygląda jak smok!
Mówiłem, że to kogoś prowadzi.
Ale Doknes, to jest działo jakieś. Doknes, ale to nie pomoże nam.
Dział...
Musimy kogoś uratować, nie możemy się zająć tym potem, musimy tym...
Faktycznie.
O Jezu. I co to ma być? No i po co to działo? To nie może zniszczyć... To wygląda jak ogromne, to jest jakieś dalekiego zasięgu musi być. To może trafić...
Dalekiego zasięgu.
Znaczy ja się nie znam na broni, ale...
Wygląda jak takie przeciwlotnicze trochę.
A, no w sumie... A tu jest jakaś baza, Doknes. Myślisz, że to jest dobry pomysł, że tu wchodzić? Ale już wszedłem w sumie.
A czemu drzwi były otwarte cały czas?
Więc chyba... Tak! Jest chłodno w środku.
Och.
O, tu jest zejście, Doknes.
Zejście?
Myślisz, że... Nie widzę tutaj wejścia na dół. Ale to może być część tej bazy, rzeczywiście.
Okej. Tutaj jest jakieś radio. Podejrzewam, że jeżeli to ma być baza, to komunikowali się przez nie.
No wow, albo słuchali sobie jakichś piosenek wesołych. Pewnie.
Ciekawe, czy jest coś ukryte pod tym obrazem.
Hity lata i w ogóle. Jakim obrazem?
Chociaż nie, tam nic nie ma. Nic, tak tylko z ciekawości. Myślałem, że może będzie jak na filmach.
Nie no, raczej nie. Tutaj też nie. Nie no.
Dealer, czy coś ci to przypomina? Tak lekko, nie?
Co?
To coś ci to
<gasps> Przecież to są te kabiny kosmitów!
Tak myślisz?
Nie? No, identyko. Albo to jest kosmici, albo to jakieś...
Wyglądają bardzo podobnie. Zaraz, no to w takim razie zróbmy małe rozeznanie.
Nie, Doknes, nie chcę robić żadnego rozeznania.
Skoro to są kabiny kosmitów, to czy to działo też do kosmitów?
Nie chcę robić...
Wiesz co? Nie wydaje mi się, nie wygląda...
A te kable, spójrz, te kable też wyglądają podobnie.
Są duże, fuck, ale to działo wygląda takie typowo wojskowe, takie typowo ziemskie wojskowe.
A co myślisz, że kosmici nie mają wojska i dział? Myślę, że mają. Myślę, że kosmici mają i to takie działo jest duże. Oni mają mieć takie duże działa, takie duże spluwy. Doknes, myślę, że powinniśmy stąd zwiewać, nie wgłębiać się w to i jak najszybciej znaleźć tych ludzi, którym możemy pomóc. Serio. Przemyśl to.
Poczekaj, jakoś tam... No nie...
Nie wiem, czy tam coś będzie.
Chcę tylko coś zobaczyć.
To jest tylko ciało, to jest nieczynne od lat, widać.
Twarde trochę.
No twarde działo. No i co?
Popatrz, czy bez powodu jest to położone w górach? To na pewno jest działo przeciwlotnicze.
No okej, ale tu nie latają chyba samoloty. Widziałeś jakikolwiek samolot, że tu latał?
A widziałeś tutaj kogokolwiek?
Ja nie. Tak.
Kogo?
No Floriana.
Floriana.
No. Tak.
Aha, no tak.
Czarną postać.
A dobra, to gdzie jest Florian?
No ducha.
Gdzie jest Florian?
No nie wiem, gdzie jest Florian. Mieliśmy go poszukać, po to wyruszyliśmy.
Floriana też już nie ma. Czemu wszyscy znik... Aha, no tak, choroba, faktycznie.
No ale Florian nie wiemy, czy zginął w sumie. Czy już go przekreśliłeś?
Florian...
Florian ma zniszczony dom. Coś go musiało porwać.
Yeti może?
Yeti mu zniszczył dom. Do tego stopnia. Yeti też zniknęło.
No dobra, pewnie nie. Yeti kotleti było miłe. Całkiem. Jak na tą krainę.
Ale Yeti też zniknęło.
Dobra, Doknes, wiesz co?
Wiesz, co tylko zostało? Tytus też zniknął.
Szajse stary. Chodź na górę, znajdźmy ten radar, bo naprawdę musimy się skupić na tym ważnym. Nie możemy...
Została tylko... Poczekaj, chodzi o ten radar, na którym byliśmy?
Doknes... Ten radar... Nie, ten radar, gdzie są ludzie, którym mamy pomóc! Ty jesteś nieprzytomny? Żyjesz jakimś działem, kiedy ci ludzie mogą jeszcze żyć.
Dobra, dealer, a takie pytanie. Mamy w ogóle jakieś wskazówki? Nawet nie wiem, do kogo należała ta baza, czy... No w sumie nie, <laughs> wykluczam trochę kosmitów. Bo...
Może, Doknes, może...
Myślisz, że kosmici mają takie radio?
Myślę, że ci ludzie mogą nam coś pomóc. Jeżeli nie będą nic wiedzieć, to przynajmniej ich uratujemy. Nie będziemy tutaj sami, bo powoli mam dosyć ciebie. Dosyć, po prostu ciebie dosyć powoli.
Masz dosyć mnie.
Tak, bo jesteś nieznośny, nie chcesz pomóc ludziom. Myślisz, że to jest ważniejsze?
Dobra, dealer, pytanie zasadnicze. W którą stronę?
Tam!